No moi drodzy, chyba opuszczać nasz pałac pora na Duralu. Właśnie skończyliśmy ostatni dzień naszej pracy. Pracowaliśmy tutaj, czyściliśmy trochę ogródek. Piwo zwycięstwa się należy. Po 9-10 tygodniach pracy udało się coś tam zarobić pieniędzy na Azję, na jakiś rozruch w Polsce. Sezon na płynięcie z Darwinu zaczyna się do Bali, zaczyna się w czerwcu, więc jeszcze trochę czasu mamy. No i co, będziemy Was informować. Niedługo poinformujemy Was o jednej ważnej rzeczy, gdzie ruszamy za 2 dni. Ale to jeszcze chwilę nagramy. Siema, siema. Przywitaj się.
Siemanko.
Witamy w Nowej Zelandii. Przylecieliśmy tutaj samolotem. Już spieszymy z wyjaśnieniami dlaczego. Otóż nasz pobyt w Australii, tak jak wspominałem, dobiegł końca, a musimy być tam w czerwcu, więc zamiast płacić za przedłużenie o kolejne 3 miesiące, tam chyba się płaci $150, co by nam nic nie dało, bo wtedy wiza by nam się skończyła w kwietniu. No a sezon, musimy czekać na sezon, żeby złapać jacht do Darwinu. Więc przylecieliśmy tutaj samolotem, ale w sumie z dwóch powodów się na to zdecydowaliśmy. Jeden jest taki, że już dotarliśmy do Nowej Zelandii <clears throat> na stopa, a drugi jest taki, że wracamy stąd dokładnie w to samo miejsce, skąd braliśmy samolot, czyli do Sydney, więc pętelka będzie na stopa zakończona. A druga rzecz jest jeszcze taka, o której chcemy Was poinformować, że postanowiliśmy Nową Zelandię, że zrobimy oddzielnie. Dzięki temu będziecie mogli też, my od siebie odpoczniemy trochę, a wy będziecie mogli zobaczyć jeszcze więcej miejsc, bo tu jest tyle do zobaczenia podobno, że Maniura wam opowie o swoich miejscach, które widział, ja opowiem wam o swoich miejscach, które widziałem i między sobą opowiemy też sobie, co widzieliśmy przy jakiejś butelce, jak się spotkamy gdzieś tam ponownie. Tak, Maniura?
Tak, tak zrobimy.
Tak, no także przez Nową Zelandię ja zabieram kamerę, więc będziecie musieli się męczyć ze mną, a Maniek najwyżej więcej poopowiada w Australii.
<laughs> Pozdrawiam Adama, dzięki któremu mam taki zajebisty kapelutek.
Pozdrawiamy, Adam, ciebie. Ja się dołączam tak samo. Chociaż sombrero zostało od ciebie w Sydney. Ciao. Udało się złapać pierwszego stopa z super ludźmi, jadą na koncert, prosto jedziemy do Taurangi. Dostałem taki super prezent tutaj od kolegi, który wam chce coś powiedzieć.
Hi Polish people, good to have you. One of your friends here. We hope that you come and visit our country, and hopefully we come and visit your Polish country. Love you all.
No, dotarłem na Hot Water Beach, czyli taką plażę, gdzie 2 kilometry pod piaskiem, pod ziemią lawa ogrzewa wodę i ludzie tutaj podobno kopią sobie doły i ta woda jest tak gorąca, że sobie można poparzyć ręce. Zaraz zobaczymy, pójdziemy, jak to wygląda. Nigdy czegoś takiego w życiu jeszcze nie widziałem. Jezus Maria, przez chwilę miałem zawał serca, już myślałem, że zgubiłem kroksy, bo zostawiłem je przy tych dziurach, co ludzie kopią, jak mogliście zobaczyć, jadą ostro łopatami. I przeniosłem się do cienia, a przyszedł wysoki pływ. Ja zapomniałem tych butów, jak się przenosiłem, zabrać. Idę teraz po piachu i mówię, kurde, zapomniałem butów. Przerażenie w oczach, ale są kroksy moje kochane. No a co do tych Hot Water Beach, to mega super sprawa, bo przychodzą tu ludzie z łopatami, kopią te doły i woda, jak wszedłem, skoczyłem, to jest ciepło, ale jak pokopałem sobie ręką, no to naprawdę można się poparzyć. Także jakby ktoś przyjeżdżał na Hot Water Beach do Nowej Zelandii, to łopata, kupujcie łopatę i kopcie.
Słuchajcie, jak cykady haratają. Na początku mi się to podobało, ale jak się tak 2 godziny to słyszy, to zaczyna mocno wkurzać człowieka. A teraz idę na jakiś, zmieniłem sobie plażę, pojechałem na inną plażę. Idę na jakiś Cathedral Cove, podobno bardzo ładny. Zresztą tu wszystko jest ładne w Nowej Zelandii. Gdzie się nie pojedzie, to jest zajebiście.
Behind the wheel, against the road, next to you, the central coast. The central thought within my mind is how to stay within these lines, but still be free. Beneath the ground, the giants sleep, and maybe we're just in their dreams. The setting sun with every turn. Above the ground, the oak trees burn, and they weep for rain.
Udało mi się dojechać do takiej miejscowości Whitianga.
And for this endless conversation
Przekimał mnie Polak pochodzenia, nie, południowoafrykańczyk pochodzenia polskiego.
instigated by the stars. Night,
Ale niezły dzik, bo podróżował po Ameryce, po Afryce raczej. I pokazał mi fajne zdjęcia i też tutaj sporo jeździł po Nowej Zelandii, dał mi tipy na dobre miejsca na tym półwyspie, na którym jestem, Coromandel czy jakoś tak. Tych nazw to tutaj nie idzie zapamiętać. Jem sobie teraz śniadanko wypasione, czyli chleb tostowy za dolara i ten plastikowy ser taki. I zaraz będę coś łapał. Jedno zmartwienie mniej, bo namiot ten mam, dostałem, no ale on nie jest wodoodporny. Dlatego kupiłem sobie dzisiaj takie duże worki na śmieci. W razie gdyby się ulewa mnie złapała, to sobie wszystko w te worki popakuję, także już jedno, no nie muszę się martwić o to i właściwie już o nic się nie muszę w tym momencie martwić. Z takim spokojem ducha kończę śniadanie i lecę dalej.
Little wood to keep it burning, fascinated by it all, and always.
Czekałem wczoraj na stopa jakieś 2 godziny, nie wiem, co się działo. Pierwszy raz tak długo w Nowej Zelandii czekałem, ale zatrzymał się ostatecznie samochód, rodzinka zabrała mnie do swojego domu takiego letniskowego. Dali, zrobili kolację, zrobili śniadanie, zostawiłem sobie u nich teraz torby i jadę na takie naprawdę Bardziej w bush, tam już droga się, tutaj jeszcze jest kawałek asfaltu i potem droga się kończy. Jakiś 3-godzinny trekking zrobimy i wracam do nich po plecach tylko, no mam na to dzień, właściwie nie wiem, która jest godzina. Boję się trochę, że nie zdążę. Jest 11, powinienem może dać radę. 12, 13. No, ale w każdym bądź razie plecaki sobie u nich zostawiłem, więc mam tylko taki mały plecak, także najwyżej będę biegł przez ten trekking i jakoś muszę do nich wrócić, bo jak nie, to śpię tak, a trochę pizga w nocy. Jeszcze ma padać dzisiaj, więc w ogóle lipa.
I'm gonna put on my walking shoes tonight, and I'm leaving here 'cause you don't treat me right. All you do is make me cry, so now I'm gonna say goodbye. I'm gonna put on my walking shoes tonight. I'll be a
<clears throat> Rozpoczynam swój 3 czy tam 4-godzinny trekking. Mam nadzieję, że będzie trochę ujęć ładnych, żeby wam pokazać. O! Patrzcie, jaka pacyfka na plaży. Nie wiem, czy ją widać. No już tam. Nie lubię pacyfek, ale akurat tutaj ktoś się postarał. Zrobił dużą i ładną. Symetryczna przede wszystkim. No i co, idziemy. Idę, a raczej biegnę, bo jeszcze potem muszę na takiej mega mało ruchliwej drodze stopa złapać w to miejsce, gdzie zostawiłem plecaki. Ale tu jest pięknie w tej Nowej Zelandii. Jezu. Właściwie cały czas musiałbym mieć kamerę włączoną, a nie jest dobrze naładowana, więc będę kamerował tylko jakieś taką prawdziwą petardę, jeżeli taka tam będzie. Podobno jest ładnie. No i tyle. Dobra, wyłączam i biegnę.
I'll be a wearing my it's all over coat, and I ain't even leaving you a note. All you do is cause me pain, and I ain't coming back again. I'll be a wearing my
Jest ładnie, ale lecę jak szalony. O Jezu, to co było zaplanowane tutaj według <laughs> jak to się nazywa? Według znaków, kurde, takie proste słowo. To co było według znaków na 2 godziny zaplanowane, mi się udało zrobić w godzinę 10, więc w sumie za dnia jeszcze powinienem do pierwszej wiochy dojść, bo to trekking 3 godziny, a potem jeszcze chyba ponad godzinę się idzie do jakiejś wiochy, gdzie pierwsze samochody można spotkać. Muszę się napić wody, bo już sami widzicie, że nawet mi ust tego mi brakuje, języka, wyrazów mi brakuje.
Now I'm gonna say Goodbye, I'm gonna put on my walking shoes tonight.
<clears throat> Jestem w czarnej dupie, bo od 2 czy 3 godzin nie przejechało żadne auto, a mam do przejścia jeszcze 45 km. No ale co, tutaj chcę wam pokazać, jest taki przystanek kiwi. Te ptaki kiwi śpią w ciągu dnia, jak możecie tutaj przeczytać, a wychodzą, żeby coś zjeść <clears throat> w nocy i ciężko je zobaczyć. Ale one krzyczą, wołają się wieczorem i tutaj jest taki przycisk, możecie posłuchać, jak nawołują, jak brzmią te ptaki kobiety, żeński rodzaj kiwi, a teraz męski rodzaj kiwi. I który wam się bardziej podobał? Możecie napisać w komentarzu. Ja idę 45 km. Następna wioska za 15 km i mam tyle wody, więc może być dzisiaj trochę ciężko, tym bardziej bez śpiwora w górach. Mam tylko polar i 3 worki na śmieci, żeby nie zmoknąć, bo dzisiaj w nocy ma padać.
Tylko nie zbieraj wódki.
Jestem uratowany, chłopaki przywieźli mi namiot. Wpadł Adrian, którego poznałem w Sydney. Przywitaj się, Adrian, ładnie.
Cześć. Trochę byłem pijany wczoraj.
Przyjechał też ze swoim znajomym Pawłem. Paweł, pomachaj ładnie, ukłoń się szarmancko.
Siemaneczko.
Zrobili chłopaki, oprócz tego, że przywieźli mi namiot, to zrobili jeszcze zaopatrzenie na duty free, także zrobiliśmy tutaj sobie taką wczoraj małą imprezkę i dzisiaj dochodzimy powoli do siebie i jedziemy na jaskinię z...
Oj Tomo.
Tak, ale z czym ona jest? Jak te robaki się nazywają?
Glowworms?
Glowwormy?
Glowworms.
Glowworms.
Z glowwormami i świecące jaskinie. To wam trochę pokażemy dzisiaj. No musimy teraz ogarnąć ten syf.
No niestety okazało się, że w jaskini jest zakaz kamerowania, a i tak było tak ciemno, że nie będzie pewnie nic widać. Także może jakieś zdjęcia tam wam Cesiu, nasz montażysta, wrzuci teraz jak mówię. A no jaskinia, coś przepięknego. W środku jest masa takich świecących robaczków, które nazywają się glowwormy. Płynie się łodzią. Szkoda, że tak krótko, bo można by tam było siedzieć godzinami. Wygląda to jak takie totalnie gwieździste niebo. Jest mega ciemno i te robaczki świecą. Ciekawa rzecz, dlaczego one świecą. My na początku myśleliśmy, że one partnerów chcą zachęcić, a one po prostu świecą, bo chcą zachęcić pokarm. I przylatują, komary przylatują, tak, do nich głównie.
Tak.
I komary właśnie zachęcone tym światełkiem lecą, a wtedy te glowwormy hyc i robaki są najedzone. Niestety nie uzyskaliśmy odpowiedzi na pytanie, co jedzą komary. Pani była chyba trochę zdziwiona. Teraz jedziemy do Polki i jutro pokażemy wam jedną z najlepszych atrakcji Wyspy Południowej, czyli Tongariro Alpine Crossing. Co to? Tam jest coś z Mordorem, ja nie oglądałem Władcy Pierścieni. Co to jest, chłopaki?
Tam jest chyba to wejście do Mordoru.
Wejście do Mordoru.
Tam gdzie Frodo miał pierścień rzucić.
Tam, gdzie pierścień rzucili. Tak jest. Zobaczycie.
Nie mieli rzucić, czy rzucić?
Mieli rzucić.
Pierścień jest drugi.
Dobra, nikt nie oglądał tego. <laughs> Wy wiecie pewnie lepiej od nas.
I'll tell you about my mountain home, where all the ladies' names are John.
Where husband works back late at night. Hopes are up for trousers down with the hostess on a business flight. Taxi in a Mercedes drive. I hope that driver's coming out alive. Got him in his door, that lady, she's so gorgeous. She's got 15 ways to lead that boy astray. I think she's the one and only, but that lovely, she's all lonely. She pumps him full of breath.
W drodze do Polki zahaczyliśmy jeszcze o źródła termalne. Zaraz zobaczycie, jest wodospad, można się wykąpać, podobno gorąca woda. Paweł, jarasz się? Tak jak ja. Trzeba było kawę wziąć i jakiś kubeczek, to byśmy sobie zagotowali od razu wodę. Oj, dupa gruba, nie chcę przejść.
O, niestety. Australia swoje robi.
Silently, she opens the door. A mother's little helper is coming out for more. Strategically positioned before
Woda zajebista, ale idziemy jeszcze pod wodospad. Patrz, będzie zajebiście.
all the MPs
Tutaj tylko browar fruga teraz.
information to that Latin surfer's paradise with the ocean view. Oh, I sing song dance, oh, I performance, oh, I cheap tent show. Oh, no, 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 no. Then the boys light up. Then the boys light up. Then the boys.
Woda jest tak gorąca, że aż się pocę, ale coś wspaniałego.
Then the boys light up. Then the boys light up. Then the boys light up, light up, light up, yeah. Then the boys light up. Then the boys light up. Then the boys light up. Then the boys light up, yeah. Then the boys light up. Then the boys light up. Then the boys light up.
No tutaj do tego to byśmy na pewno nie weszli, bo woda osiąga od 60 do 80 stopni normalnie ma, a czasami nawet stówę.
Tongariro Alpine Crossing, czyli najlepszy trekking na Wyspie Północnej. Pogoda średnio dopisuje. Przygotowani chyba nie jesteśmy. Proszę. Ładniej pokaż, żeby było widać.
I love Pyszyce.
Mamy pierwszego fana tej perły Dolnego Śląska. No a my idziemy w takich butach. Ma dzisiaj padać, ja już mam lekkie jezioro, bo mi buty popękały. Chłopaki mnie przekonali, żebym zamiast kroksów założył sobie normalne adidasy. No i co? 19 km do pokonania. Damy radę, Adrian?
Damy radę, damy radę.
Cieszę się, ale mało coś przekonująco.
Damy radę!
No, od razu lepiej.
You raise me up when I'm on the floor. You see me through. When I'm lonely as again and I'm feeling true to the written
Zimno!
To feel no one ever cared for me.
You stand firm and proud when the wind blows in your face and when the sun shines in your eyes. You just turn your head away.
To me.
To me.
Warto było pomarznąć trochę.
Pogoda nam na początku nie dopisywała, ale jak weszliśmy na szczyt i w tym kulminacyjnym miejscu idealnie się rozpogodziło. Już teraz wyszło w miarę słoneczko, także mieliście okazję zobaczyć, jak bardzo tu jest pięknie. I zdecydowanie każdy, kto przyjeżdża na Wyspę Północną do Nowej Zelandii, powinien na ten Alpine Crossing się wybrać. To jest chyba numer taki jeden, pierwsza trójka atrakcji. I żebyście nie płacili za parking, bo można tylko na 4 godziny zostawić, pojedźcie sobie do miasteczka National Park, zostawcie gdzieś tam samochód, złapcie stopa na parking, przejdźcie, to jest niby idzie się to 6 godzin, ale można zrobić krócej i dalej stopem wrócicie z powrotem i odbierzecie swój samochód. I wycieczka za free, Adrian.
Tak.
Wycieczka za free.
Tak.
A my mamy samochód u Polki jeszcze zostawiony, u pani Asi.
Tak, mamy samochód. Polki,
Dla znajomych, tak jak my, Asi. Spaliśmy <laughs> dzisiaj. Boże, dzisiaj spaliśmy w 3 osoby w aucie, bo namioty mamy <laughs> nieprzemagające. Oni spali na krzesłach, ja spałem z tyłu i cały czas nogi tak podkulone. I przez 7 godzin coś takiego. Także w sumie dzisiaj dobrze mi się idzie, bo sobie mogę rozprostować.
plecak ci spadł.
Dobra, idziemy. Ile tam zostało? 3 godziny jeszcze. No i tak, chłopaki pojechali. Wczoraj jeszcze padł im akumulator, musieliśmy tutaj pytać po wiosce, czy ktoś nie ma przewodów, żebyśmy mogli odpalić samochód. Ja sobie tutaj spałem u Asi, Polki, która nas przenocowała przez te 2 dni. I teraz ona poszła do pracy, ja już stałem na drodze, łapałem stopa i sobie uświadomiłem, że zostawiłem u niej słuchawki i muszę teraz 8 godzin czekać, aż wróci z roboty. Także chyba dzisiaj nie dojadę w to miejsce, co chciałem, ale może, kto wie. O, idę się przejść. Zobaczyłem właśnie najlepszą skrzynkę na listy, jaką w życiu widziałem. Generalnie to tutaj, gdzie jestem, jest takie jezioro, które jest jeziorem w kraterze wulkanu. To jest dosyć duże, bo ma 40 km obwodu. Ale są też tutaj źródła termalne i gorąca woda, możecie sobie zobaczyć.
O, widzę, że nawet ludzie się tam kąpią. To ludzie czy zwierzęta? Nie wiem, ale mam dużą wadę wzroku i nie widzę, czy to jest człowiek, czy to jest, co to jest. Nie, zwierzę. To zaraz zobaczymy, jakie to zwierzę, ale to miejsce w ogóle to jest pierwszy raz takie miejsce, które ma tak specyficzny zapach. To jest zapach takiego, jakby śmieci wywozili, ale ja się pytałem, to cały czas tak pachnie. O, jednak to są zwierzątka. Jak ja mogę to z człowiekiem pomylić? No tutaj do tego to byśmy na pewno nie weszli, bo woda osiąga od 60 do 80 stopni normalnie ma, a czasami nawet stówę. Chyba że ty, Adrian, zaryzykujesz.
Ja mogę spróbować.
Wejdziesz? Adrian wchodzi.